Na początku, po skończeniu kariery, muszę powiedzieć, że bardzo tęskniłem, nawet będąc dyrektorem sportowym w Polonii. Dzisiaj z perspektywy czasu, lat, tego co robię, dalej pracuję przy piłce. Już nie, już się z tym pogodziłem, już się z tym oswoiłem, także zdecydowanie już nie tęsknię. No, ja nie jestem aktorem, więc to jest <laughs> zawsze wyzwanie. Chociaż podchodzę do tego oczywiście z dużym dystansem, tym bardziej jeżeli chodzi o komedię, jest to połączone z moją życiową pasją, futbolem, a futbol czasami bywa zabawny, są różne <laughs> sytuacje. Ja myślę, że w ogóle ten pokój trenera, który zobaczyłem na planie, to jest w ogóle sztos. To jest <laughs> odwzorowane 1 do 1, kiedy pamiętam w latach 80. tak wyglądały pokoje trenerów, naprawdę, więc warto to zobaczyć. Ja mam poczucie humoru, oczywiście. Lubię się śmiać, lubię kawały, lubię dowcipy takie inteligentne. Jak mnie można rozbawić? Czasami dowcip sytuacyjny, czasami takie totalna abstrakcja, jak to się mówi, spuentowanie pewnej sytuacji albo pewnego jakiegoś tam żartu. To jest coś, co bardzo mi się podoba. Chciałem bardzo serdecznie Państwa zaprosić do obejrzenia serialu Karniak, oczywiście w Comedy Central. Na pewno uśmiech pojawi się na twarzy.